Witam. W dzisiejszym odcinku popracujemy nad pozycją półgardy. Zawodnik na dole trzyma jedną nogę wewnątrz, stara się nie leżeć na plecach, nie oddajemy przewagi. Ręka wędruje na bark, blokuje biceps. Staram się wsunąć kolano na splot. Odchylam korpus, wyciągam stopę, wracam do gardy otwartej. Kolejnym elementem jest blokowanie nogą uda. Moje kolano wędruje do przodu, ręką łapię sobie za triceps, wykopuję, wchodzę i wpinam się za plecy. Możemy wykonywać też ataki. Znana już nam technika, jaką jest kimura. Ewentualnie wpinam się wewnątrz i wyciągam balachę na kolano. Z drugiej strony wygląda to w następujący sposób. Nie pozwalam zawodnikowi włożyć kolana ani stopy na, na y, nogę. Odkręcam go na plecy, zyskuję tym sposobem przewagę. Ręce spinam, wędruję na głowę, nogi wysoko na palce. Skręcam się, przechodzę do pozycji bocznej. Drugim e, przejściem będzie podchwycenie nóg od wewnątrz, głowa schowana, nie pozwalam e, założyć sobie gilotyny. Prostuję nogę do tyłu, przechodzę i tak samo analogicznie założymy dwa kończenia. To będzie kimura z, z półgardy z góry i balacha na kolano. Moje kolano wędruje do kolana, spinam nogi, ręce spinam pod dwugłowymi, odkręcam się delikatnie na bok, prostuję y, swoje biodra do przodu, wypycham Zakładam balachę na kolano. Zadaniówka z tej pozycji to jest rozpięcie nóg, ewentualnie jak są nogi rozpięte, przejście do pozycji bocznej bądź do dosiadu. Osoba z dołu stara się skończyć albo wejść za plecy, przetoczyć, yy, wykonać powrót do gardy. Pamiętajcie o tym, żeby trenować zawsze bezpiecznie. Starajcie się wykonywać techniki dokładnie. I dziękuję bardzo. Widzimy się w następnym odcinku.